Szanowni Państwo, dzisiaj króciutkie wideo, bardzo konkretne. Postanowiłem Państwu przypomnieć o tym, że jest artykuł osiemnaście ustęp dwa ustawy o rachunkowości, ponieważ my często, mówiąc o inwentaryzacji, widzimy tylko dwudziesty szósty i dwudziesty siódmy artykuł, ale mamy jeszcze osiemnaście ustęp dwa. Co w nim jest, żebyśmy tego nie przegapili? Na dzień inwentaryzacji trzeba przy, przygotować zestawienie sald inwentaryzowanej grupy składników. I teraz tak naprawdę my możemy mieć kilka dni inwentaryzacji. Ten najbardziej oczywisty i zawsze, który będziemy wybierali, to jest trzydziestego pierwszego grudnia. Ale proszę pamiętać, że jeżeli będziemy wykonywali czynności w odniesieniu do innej daty, albo na koniec października, albo na koniec listopada, czy też w innych momentach roku, to również takie zestawienie sald inwentaryzowanej grupy z wtedy składników aktywów trzeba zrobić. Dziękuję Państwu za udział i proszę pamiętać o artykule osiemnaście ustęp dwa ustawy o rachunkowości. On jest ważny. Do zobaczenia za tydzień.